Si, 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 siema!
Siema mordy w nowym roku! <laughs> Przepraszam, ponosi.
Nie no, już coraz bliżej dwa tysiące dwudziesty szósty rok, moi drodzy, i w dzisiejszym odcinku chcielibyśmy z wami porozmawiać na temat naszych postanowień noworocznych. I personalnych, i kanałowych, i generalnie izunkowo-J M-owych.
Mam nadzieję, że jesteście gotowi na ten bullshit.
Wiadomo, łapka w górę i like mile widziany. To nie to samo wcale. <laughs> Nie no, moi drodzy, napiszcie też w komentarzu, czy wy macie jakieś postanowienia, no i...
Dajcie znać, jakie macie, może się zainspirujemy.
Mordo!
Mordy, będzie łatwiej.
Mordę. No.
Dobrze, Marcinku, myślę, że powinieneś ty zacząć.
Ja powinienem zacząć.
Tak, bo ja mam więcej takich chyba personalnych.
Okej, moi drodzy, więc ja krótko, zwięźle i na temat. Pierwszym moim postanowieniem noworocznym to jest to, że wbijemy tysiąc subów na kanale w następnym roku.
To jest twoje postanowienie, czy już fakt?
Tak, to jest postanowienie, będę do tego dążył. To jest mój cel na nowy rok.
Okej.
Tysiąc subskrypcji
A co jeśli osiągniesz go w połowie roku?
to będzie zajebisty rok w takim bądź razie.
Okej.
Eee, mam zamiar wbić, mamy zamiar wbić, przynajmniej ja mam zamiar, no, daję tą w eter, daję energię tą taką, że mamy wbić tysiąc subskrypcji w następnym roku, będę do tego dążył, będą shortsy, będą odcinki, będzie wszystko. Generalnie mam się zamiar zmotywować na to, żeby znaleźć też chęci i czas na nagrywanie serii, których niestety porzuciliśmy w trakcie, a wydaje mi się, że
On, nie ja, on.
jak ty już mówisz, że ty nie pamiętasz, jak to się w to grało, więc e, to też jest jakaś tam blaming. E, trzecią rzecz, którą bym chciał, to wydaje mi się, że chcę nadal dążyć do perfekcji, co to na YouTubie, ale z drugiej strony chcę podejść do tego trochę bardziej na luzie i jeżeli się nie da, to po prostu zrobić tak, jak się da i być z tego zadowolonym. A ja niestety mam ten problem, jestem małym twórcą, ale mam big brain dużego twórcy, a niestety nie mam do tego, a no ambicje są, nie mam do tego niestety możliwości.
Ambitious.
E, inne rzeczy, które postanowienia mam coś bardziej może personalnego, to w następnym roku chcę przeczytać dziesięć książek. Eee, Izuna się śmieje, w tym roku przeczytałem już osiem.
W tamtym roku miał cel dwanaście jakby, więc w tym roku wziął poprzeczkę niżej dziesięć, żeby mu się na pewno udało.
Tak. Tak. Myślę, że dam radę.
To dobrze, to dobrze, trzeba reflektować swoje postanowienia.
Tak, tak. Eee, co do tego?
Jeśli nie wyszły, trzeba coś zmienić wtedy, skoro w jednym roku nie wyszło, spróbować, żeby wyszło w drugim.
Tak. Niestety nie wyszły te dwanaście książek, bo wziąłem niestety gnioty niektóre po ponad pięćset stron i mi się pomieszało. Mógłbym też pójść na łatwiznę i wziąć malutkie książeczki po dwieście trzysta i bym to spokojnie przeczytał. O, o, ostatnie książki tak bardzo nadrobiłem w ostatnim czasie, więc jestem na ośmiu. Byłem w szoku, myślałem, że skończę rok na sześciu.
Mm.
Ale Wiedźmin uratował i to, że wciągnął mnie saga Sapkowskiego tak zwana, więc to bardzo uratowało. Następnym celem bardziej personalnym to jest to, żeby schudnąć jeszcze dziesięć kilo. W następnym roku chcę schudnąć jeszcze dziesięć kilo i będę już prawie do swojej idealnej wagi.
I już naprawdę bardzo blisko wtedy będę. Yy, no i taki jest cel. Wiadomo, nie chcę schudnąć z mięśni, z niczego, to mam pozbyć się wody, tłuszczów i takich tam. Czyli ja, może to proces być trochę dłuższy, dlatego myślę rok, bo no nie chcę stracić mięśni. Rzeczą inną, którą jeszcze bym chciał, e, znaczy nowym postanowieniem na następny rok jest, wydaje mi się, e, bardziej te takie, żeby być jeszcze bardziej zawziętym i bardziej mieć tą determinację do dążenia do swoich celów. Typu, nie mam siły na siłownię, ach, nie chce mi się, pójdę w weekend nadrobię. Nie, mam iść, ma być motywacja i tak samo z kanałem. Nie, nie, no, tak samo z kanałem.
Niech się wali, pali i idę.
Ach, nie mam siły nagrywać, łeb mnie boli. Biorę tabletkę, nagrywam. Wywalone. Ym...
Koniec z wymówkami.
Koniec z wymówkami, dokładnie. Fokus na tym, żeby... Ym... Fokus na sobie, nie na ludziach. I wydaje mi się, że generalnie skupić się na tym, żeby robić coś, co się bardzo lubi i nie, nie przejmować się drobnostkami nieraz. Inną rzeczą, którą jeszcze sobie daję jako postanowienie na nowy rok, to chciałbym, to chciałbym, jaki na żywo?
Dobrze, że to nagrywasz, będzie łatwiej zapamiętać. Dobrze, że to nagrywasz, będzie łatwiej zapamiętać.
A, a, e, to chciałbym przede wszystkim nie mieć też jakiejś takiej mega presji na YouTube, tylko po prostu brać rzeczy tak, jakie są. Nie porównywać się do czegoś. Ja czasem lubię porównywać statystyki w ogóle, albo patrzeć to, co jest popularne. Wiadomo, że to jest, to jest ważne, ale też, żeby za bardzo to nie zniszczyło całej kwintesencji i myśli tego kanału. Może jeszcze takich innych personalnych rzeczy, to w następnym roku życzę sobie, żeby mieć determinację i zachciwość Izunki. I dążenie do celu. O, ona, ona bardziej personalnie, yy, bardziej yy, zawodowo, o, tak powiem.
Okej. Mhm.
No.
Okej. No to ja zaczynając od postanowień YouTube'owych, to ja e, postanawiam sobie w następnym roku zaufać bardziej swojej intuicji youtuberskiej i dokończyć projekty, które zaczęłam, rozpocząć projekty, które już zaplanowałam e, i dążyć do realizowania tego pomimo wszystko, czyli pomimo e, niechęci Marcina.
No. Mhm. Ich będzie kilka. Dokładnie. Bidolenia mojego i złe światło!
<laughs> Tak, yy, będę chciała do tego dążyć. Nawet jeśli to będzie wymagało więcej ode mnie nauczenia się niektórych rzeczy, to jestem na to gotowa. Biorę to wyzwanie na klatę i stawiam w tym momencie w następnym roku bardziej na siebie i na swój content. I pewnie będzie mi ciężko i pewnie przez pierwsze miesiące nie będzie wychodzić, ale chcę spróbować, chcę zobaczyć, czy pomysł, który mam, może się sprawdzić.
Chcę zobaczyć, czy pomysł, który mam, ma prawo odbicia się w youtuberowskim świecie, w internetowym świecie, bo jak wiecie, ja nie lubię robić tego, co robią wszyscy. Ja wolę czasami mieć coś swojego.
No w sumie z drugiej strony też nie będziesz robiła nie wiadomo co wymyślnego.
I to no też nie będzie nie wiadomo co, dlatego to nie będzie kosztowało aż tak wiele.
No, z drugiej strony nie spoilerujmy jeszcze, dowiecie się w swoim czasie.
Tak, dowiecie się w swoim czasie, moi drodzy widzowie, e, dlatego to jest moje postanowienie YouTube'owe. E, moje personalne postanowienie, takie na następny rok, to jest dodać więcej życia w swoim życiu.
O.
E, tak, bo nie liczy się, jak długo żyjemy, tylko jak mocno. I chciałabym, żeby nie patrzeć na to, że zaraz weekend i że odpocznę, tylko każdego dnia do swojego życia, do swojego dnia dodać trochę więcej życia i żeby żyć każdego dnia, a nie tylko od weekendu do weekendu, a nie tylko z miesiąca na miesiąc, albo od ferii do ferii, tylko każdego dnia cieszyć się, że jestem, że coś robię, że każdego dnia mieć swoje małe zwycięstwo eee, i chcę po prostu w końcu to czuć.
Albo byle do... Bez kitu. Bez kitu. Okej.
W tym roku skończyłam dwadzieścia osiem lat.
Ty się chwalisz wiekiem?
Tak, chwalę się wiekiem. Moi drodzy,
Ty, bo jak my to nagrywamy, to jeszcze nie mam trzydziestki, ale już będę po trzydziestce. Będę miał trzydzieści, jak to oglądacie.
będziesz po... Tak, skończyłam dwadzieścia osiem lat, moi drodzy, i chcę najwyższa pora skupić się na tym, żeby w moim życiu było więcej życia. I tego będę się trzymać w następnym roku.
O. Fajnie.
Nawet jeśli będzie to wymagało ode mnie odpoczynku, jeśli będzie wymagało to ode mnie położenia się na podłodze albo wywalenia się na głupi ryj, to se trochę poleżę i se wstanę, i se znowu poleżę, i se znowu wstanę. Ale wiem, że dopóki się tego nie nauczę, e, będzie mi w przyszłości bardzo ciężko, więc chcę się tego nauczyć w tym roku.
Dokładnie. Jeszcze masz jakieś cele? Tak z ciekawości? Bo powiedziałeś tylko dwa.
To na razie są takie dwa.
Słabo. Ja powiedziałem siedem.
Tak, ale ja mam bardziej konkretne.
No nie wiem. No nie wiem.
No ja mam na serio, no chcę czytać książki.
Moi drodzy, kto... Moi...
Ja się nie będę z tobą licytować na książki, ja ci po prostu zmiażdżę.
Przestań! Ty nawet jednej nie przeczytałaś, a ja dwie ostatnio.
No bo ja ostatnio mam taki słabszy czas, ale ja nie muszę, ja cię nadrobię. Co, co, co to ma?
I kto to jest molem książkowym?
O, w każdym razie tak, planuję, planuję zmiażdżyć Marcina w następnym roku.
Nie. No wiadomo!
<laughs> We wszystkich jego postanowieniach być lepszą.
Wiadomo. Wiadomo, nowy rok, nowy ja, nadal fokus siłownia, zdrowe życie, też...
A ja nie, ja, ja w, w, w tym w styczniu nie mam fokusu na siłowni.
A na co?
Ja tam idę na się pobawić i wydębić maszynę jakąś wolną.
Przeżyć.
Ja tam będę chodzić tak, żeby nikogo nie było, albo chodzić tak, jak będą wszyscy i po prostu czekać w kolejce.
No, pierwsze miesiące.
Sobie będę, zrobię sobie karteczkę rezerwacja, sobie będę stawiać.
No.
Nie?
Dokładnie. Moi drodzy, mnie interesuje, jakie wy macie postanowienia na nowy rok, no i mam nadzieję, że je spełnicie. No i możecie też zreflektować w komentarzu, jak to było w zeszłym roku i jak wasz rok teraz wyglądał.
Tak, dajcie znać, moi drodzy widzowie, może się zainspirujemy, e, bo why not, moi drodzy, dzielmy się postanowieniami i mobilizujmy się nawzajem. Także dajcie znać, co wy tam macie sobie postanowionego. Moi drodzy, życzymy Wam wszystkiego dobrego w nowym roku i widzimy się już niedługo na streamku.
Moi drodzy, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i nie zapomnijcie o myju rączkach. Trzymajcie się, cześć!